Jeden, trzy!
Nie wbiegaj, bo to...
No to wyżej noga.
Nie, właśnie chciałem, rzuciłeś się na mnie. No zamknij się na spokojnie, to jest luźna walka. Ja się no, jak kopiesz, to kopiesz, przeżyję. Nie obrażam.
Seweryn, popracuj trochę nad rękoma, dobra? Jakbyś walczył z kimś większym, to...
To postaraj się nie kopać.
Nie, możesz kopać, tylko wiesz, nie kop cały czas.
O dobra, nie, spoko, spoko.
Trzasnął ci kilka.
Wiem, to tylko...
Dalej, dalej.
Tak, tylko palce dostałem. Boże,
Uważaj, to
Spoko, przejdzie. Wiem, właśnie.
To jest problem tych butów.
Ja się tak samo jakby nie było butów, jeszcze po prostu łowisz.
Co wy gadacie, czy walczycie, bo pogubiłem.
Po prostu palce. O!
Nie było.
W porządku? Tak. Tak, hop bardziej.
No, prawa, nie?
Która weszła?
Kurde,
Nie no, to się boli, bo boli, ale trudno, przejdzie.
jak jest wszystko git, no to możemy zatrzymać.
Jest git.
Na pewno?
Tak, po prostu nie mogę za bardzo blokować.
Nie no, wiesz, jest sporo większa od ciebie, spokojnie.
Znaczy nie, po prostu git, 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 rękami nie.
Palce
A, no.
Ale jest git, to przeżyje. Trudno. Po prostu nie mogę jej używać za bardzo, nie? Tak rękoma.
Uważaj.
Minuta została.
Uff, tylko posłałem rękę.
Było go bić, jak był zgięty Jeremi. Tam zaznaczyć kilka lekkich trafień i to wystarczy.
Ja zjadł fronta po prostu jak mnie wywala.
No ja wiem.
Dawaj, dawaj.
Wiem. Nie wchodź na to.
Ostrożnie.
Wiem. Uważaj z tymi takedownami, bo zbierasz dużo takich prób.
Bij się z nim na ręce, mniej dostaniesz takich rzeczy, w które sam wejdziesz. Ten boks nie masz najgorszy, tylko niepotrzebnie... Ja wiem! Nie klin. Nie łap na siłę, nie klin.